Witajcie. Tu mamy wpisany tekst. Jest to spacja, A i spacja. W tym miejscu mamy długość komórki A jeden, czyli trzy znaki, ponieważ mamy dwie spacje i literkę A. Jeżeli użyjemy funkcji usuń zbędne odstępy i wybierzemy nasze A, wówczas usunie nam spację z przodu i spację z tyłu. Kiedy wpiszemy tutaj długość komórki A dwa, będzie jeden, ponieważ zbędne spacje z przodu i z tyłu zostały usunięte. Natomiast jeżeli wpiszemy sobie tutaj coś jeszcze, a jest tak, będziemy mieli tutaj dwanaście znaków, a tutaj dziesięć znaków. Usunęło nam w tym wypadku tylko dwa znaki, spacje z początku i z końca tekstu. Spacje, które występują tu pomiędzy wyrazami, są potrzebne i nie zostały one usunięte. To by było na tyle. Dzięki, heja!